Niedawno słyszałem na podcaście w takim cyklu Humanista na emigracji przesympatyczny człowiek, który opowiada o różnych aspektach filozofii, o różnych książkach, socjologii, o Heideggerze, o Heglu, o Sartrze. No i też trafiłem akurat na fragment, kiedy nawiązał do pozycji Schopenhauera, akurat aforyzmy o mądrości życia. Przyznam, że no nie jestem aż tak gruntownie zapoznany z treścią tychże aforyzmów. Można powiedzieć, że tak z wierzchu tylko widzę kolor skóry. To jeszcze trochę drogi i czasu, żeby, że tak powiem, przeniknąć przez ten siedmioczęściowy naskórek skóry, dostać się do głębszych partii mięśni, kości, do szpiku, żeby to wszystko przetrawić. Ale no cóż, na samym wstępie zdumiony byłem stwierdzeniem, że Schopenhauer to taki pesymista, że tak tragizuje, że przesadza z tym wszystkim, że lepiej byłoby nie żyć niż żyć. No cóż, to właśnie też, jak wspomniałem wcześniej, Arthur Schopenhauer, który żyje, no powiedzmy tysiąc siedemset osiemdziesiąty ósmy rok, to jest czas urodzenia w Gdańsku, czas śmierci tysiąc osiemset sześćdziesiąty, siedemdziesiąt dwa lata, ale no, ma za sobą trochę doświadczenia, jego edukacja też była specyficzna, nie chodził do tak zwanej standardowej szkoły, ale uczył się w Francji, w Anglii, we Włoszech. Jego ojciec Henryk kładł raczej na edukację praktyczną. Zatem Schopenhauer nie tylko teoretyzował, nie tylko teorii się uczył, ale też doświadczał tego na własnej skórze. W związku z tym jego konkluzje wydają się być bardziej wyraziste, bardziej jasne, bardziej przejrzyste, bardziej ostre. Mniej jest enigmatyzmu, mniej mgły. W tym wszystkim nie ma fobii, nie ma apologii. Schopenhauer z racji swego wykształcenia samodzielnego raczej, chociaż potem uzyskał habilitację na Uniwersytecie w Berlinie, gdzie przez pewien czas był wykładowcą, ale musiał zrezygnować, ponieważ równolegle planował swoje wykłady w tym czasie, kiedy wykładał Hegel. No, w tamtym czasie to Hegel był celebrytą filozofii, była wielka moda na Hegla. W związku z tym Schopenhauer musiał zaniechać wykładów w Berlinie i przeprowadził się do Monachium, gdzie uniwersytetu nie było, ale mógł się zająć pracą własną. Zatem sam Schopenhauer w owych aforyzmach o mądrości życia przytacza słowa Chamforta, co czyni rzadko. Szczęście nie jest rzeczą łatwą.
Trudno znaleźć je w sobie, a nie sposób gdzie indziej. Zatem no już sam fakt, że odwołuje się do tego, do tej sentencji, do tej maksymy, wyraźnie wskazuje, że nie przekreśla takiej możliwości. Ale obserwując życie przez setki lat, patrząc na historię, ponieważ jest znawcą oświecenia, znawcą romantyzmu, plecie też w to wszystko wątki biblijne Starego Testamentu, i jego koncepcje w owym czasie są nie do przyjęcia, prawda? To właśnie w Biblii też jest powiedziano, że lepiej mają ci, którzy się nie narodzili, niż ci, którzy się porodzili, mają taki trud z tego znoju i życia, bo widziałem pewne zło pod słońcem, że nie najszybszym przypada zwycięstwo, nie, nie najuczeńszym uznanie, lecz czas i przypadek rządzi wieloma sprawami. Kiedy odwołuje się do Starego Testamentu, który zna, a więc może przejawia się w tej jego narracji myśl Starego Testamentu, no to też pewno czytał Kaznodziei, widziałem pewne, pewne zło pod słońcem, że głupców siadano, sadzano na koniach, a mędrcy musieli iść pieszo. W związku z tym no, widzi to, że człowiek panuje nad człowiekiem na jego nieszczęście. Inna maksyma, gdy mądry król rządzi, lud się cieszy, gdy głupi rządzi, lud wzdycha. No bardzo wiele jest takich przysłów, które oddają codzienność i trudno się dziwić, żeby Schopenhauer <laughs> tutaj, nie wiem, w formie apologii bronił pewnych założeń Hegla, Kanta czy kościoła takiego czy innego. Schopenhauer zdaje się być obywatelem świata, nie przywiązywać do żadnej nacji, a w każdej z nich ceni to, co jest wartością, co jest kulturą, co pozwala człowiekowi na życie ze świadomością, tak? Żeby dbać o rzeczy, które są coś warte, zatem swoje zdrowie, swój czas, no i niezbędne środki do utrzymania. On bardzo wyraziście i konkretnie wskazuje palcem na grupę ludzi, których nie warto naśladować, którzy całe swoje życie absorbują wokół dóbr materialnych, gromadzenia dóbr, zdobywania ich. Mówiąc językiem współczesnym, wskazuje pewną grupę tak zwanych konsumentów, których całe życie oscyluje wokół zarabiania, kupowania, ekscytowania się tym, zarabiania, kupowania i tak, i tak na okrętkę. Nazywa ich filistrami i wskazuje, że oni nie są w stanie wzbić się na inny poziom postrzegania, rozumienia i taką mają swoistą percepcję, że tak będą się zachowywać. I on absolutnie ich od tego nie odstręcza. Mówi, no cóż, robicie jak robicie, wasza bajka, wasze życie, wasz czas, wasza sprawa. Wskazuje tylko, że nie jest to najlepsze rozwiązanie, że najkorzystniejsze jest to, co mamy w sobie. Nawiązując do tego powiedzenia Chamforda, że szczęście, no szczęście jest, ale nie jest rzeczą łatwą, tak?
Trudno je znaleźć. Wskazuje na pewien stopień trudności, ale znaleźć je można. Nie mówi, że to jest pogoń za wiatrem, że tego nigdy nie ma, nie, to pan memento mori. Nie. Nie jest rzeczą łatwą. Trudno je znaleźć. Oczywiście istotą rzeczy jest wskazanie właściwego obszaru, gdzie będziemy poszukiwali tego szczęścia, tak? No bo jeśli na jakimś terenie nie ma wody, nie ma żadnych żył, to kopanie jakiejkolwiek studni jest bezpodstawne, bezsensowne, bo wody nie będzie. W związku z tym trzeba właściwy teren eksplorować, samego siebie, sposób myślenia, rozumienia, postrzegania, wartościowania. To wskazuje właściwy obszar. A to, że <laughs> obserwował ludzi i postawy w różnych miejscach świata, w Anglii, Francji, we Włoszech, że ludzie szukają rozrywki, że są znudzeni, że grają w karty, że grają w różne inne gry po to, żeby zabić czas. I tak, i tak jest, że czasem chwila samotności, chwila ciszy kogoś zabija. Ktoś musi włączyć radio, ktoś musi włączyć telewizor, ktoś musi rozmawiać przez telefon. Gdyby przez godzinę miał siedzieć w milczeniu, no <laughs> chyba samozapłon by nastąpił, prawda? Tak zwana implozja, tak? Stres wewnętrzny. Innymi słowy, dzisiaj wielu ludzi tak bardzo siebie nie znosi, tak bardzo siebie nie lubi, tak bardzo siebie nie toleruje, tak bardzo mało atrakcyjnych jest dla samego siebie, że potrzebuje ciągle towarzystwa. I najlepiej czuje się jak na dworcu kolejowym. Pociąg odjeżdża, przyjeżdża, ktoś przychodzi i odchodzi i tym samym nie ma czasu na autorefleksję. I tak upływa całe życie. A to był ten, a bo to byliśmy u tego, a to było na grillu, a to było tam, a to jedziemy tu, a to się robi tu, a to jedziemy tam, a to przyjdzie tam, a odwiedzi nas ktoś. Proszę bardzo, proszę bardzo. Niemniej Arthur Schopenhauer w tej e, książce Aforyzmy mądrości życia wskazuje, że no, <laughs> nie jest to najlepsze rozwiązanie. I najznakomitsze w tym wszystkim jest to, że każdemu zostawia otwartą furtkę. Konkludując to powiedzeniem, to już z innej z kolei pozycji, nie znam autora, ale każde drzwi do zmiany otwierają się od wewnątrz. Zatem ja tylko z wierzchu dotykając treści Schopenhauera, aforyzmów o mądrości życia, jestem tym zachwycony, bardzo mi się to podoba, patrzę w lustro i widzę wyraźnie, tak? Ale powiedział ktoś, ja kłamstwo wolę, bo prawda w oczy kole. I tutaj można powiedzieć za Arturem Schopenhauerem, że to, co pisze, jest prawdą. Jeśli chodzi o dążenie do bogactwa, do biznesu, do niekończącej się gonitwy za kasą, powiedział prosto, z zgromadzeniem bogactwa czy dążeniem do tego jest jak z piciem słonej wody.
A jakże to? No tak, bo im więcej pijesz tej słonej wody, tym bardziej jesteś spragniony. I tak to jest. Kiedy odwołuję się do Biblii, to pogoń za wiatrem, tak, marność nad marnościami. Najlepsze, co może być, to jeść i pić i cieszyć się życiem. Radować się codziennością, tak? To są oczywiste prawdy, które, jak powiedziano, ja jednak kłamstwo wolę, bo prawda w oczy mnie kole. Ciekaw jestem Państwa opinii, zdania w tej sprawie. Bardzo proszę o pytania, o sugestie, o spostrzeżenia, o to, co jeszcze ewentualnie można byłoby poruszyć, o czym porozmawiać, co powiedzieć, żeby było zajmujące, ciekawe i inspirujące. Pozdrawiam serdecznie.